Witam, nazywam się Tomasz Wiśniewski, w firmie Microsoft pracuję jako tak zwany techniczny ewangelista, czyli współpracuję z firmami, które wytwarzają oprogramowanie, pomagam im w tym procesie, uczę ich także nowych technologii, a także między innymi występuję na takich konferencjach jak dzisiejszy MTS, gdzie przedstawiam nasze najnowsze technologie.
Chciałbym zapytać o Twoją sesję na temat programowania na Windows 8. Czy mógłbyś nam coś przybliżyć?
No, sesja będzie o tyle ciekawa, że będzie po pierwsze składała się z dwóch części. Będę prowadził ze swoim kolegą z pracy, z Bartkiem Zasem, i będziemy w niej opowiadać, jaką nową platformę programistyczną Microsoft stworzył. Jest to platforma bardzo rewolucyjna, która pozwala wykorzystać programistom istniejące zdolności i możliwości programistyczne, ponieważ mogą programować aplikacje zarówno w C++, mogą programować w C Sharpie, mogą także wykorzystywać technologie webowe takie jak HTML5 czy CSS3. Co jest istotne też w programowaniu aplikacji, to to, że teraz żyjemy w świecie aplikacji. Świat webu, świat stron internetowych jest już trochę za nami. Teraz użytkownicy korzystają głównie z aplikacji, z tego, co mają na swoich smartfonach czy na swoich komputerach osobistych. I to wszystko będzie się wiązało ze sklepem naszym, z Windows Store'em, gdzie te aplikacje będą mogły być dystrybuowane, gdzie także my jako Microsoft dostarczamy bardzo elastyczne modele biznesowe. Nie zamykamy programistów na to, jak mogą te aplikacje dystrybuować, jak mogą na nich zarabiać. Chcemy dawać pełną możliwość programistom, dystrybutorom do rozprowadzania swojego oprogramowania, aby użytkownicy mogli w bardzo prosty i intuicyjny sposób kupować i znajdywać w sklepie.
Czy w tej chwili też Microsoft oferuje jakiś program dla osób, które jakby zaczynają i chcą spróbować swoich sił, a niekoniecznie dysponują jakimś budżetem? Czy mogą zacząć od też jakiejś bezpłatnej platformy programistycznej, aby zacząć programować właśnie na Windows 8?
Jak najbardziej. Tutaj zachęcam do odwiedzenia takiej strony pod adresem dev.windows.com, na której można znaleźć wszystkie materiały. Przede wszystkim można pobrać samego Windowsa 8 w wersji trialowej, można także pobrać Visual Studio w wersji Express, dzięki której można zacząć właśnie programowanie, można się zaznajomić ze wszystkimi możliwościami platformy deweloperskiej. Jest to oczywiście bezkosztowe i można śmiało sobie to wypróbować.
Zapytam wprost, w jaki sposób młodzi adepci mogą zarabiać na aplikacjach? Muszą zacząć żyć na własną rękę i to jest też istotna informacja dla osób, które zdecydują się na tą platformę.
Oferta Microsoftowa jest tutaj bardzo ciekawą ofertą na rynku. Przede wszystkim modele biznesowe, począwszy od tego, że można oferować aplikacje w pełni za darmo. Jeśli chcemy jednak coś na tych aplikacjach darmowych zarabiać, możemy wspierać systemami reklamowymi, czy to naszym Microsoftowym systemem, czy też zewnętrznymi. Możemy też oferować aplikacje w pełni płatne i co ciekawe, też mamy dostępną funkcjonalność triali. Jeśli chodzi o zarabianie na naszym sklepie i na aplikacjach, tutaj podział jest bardzo jasny. Zaczynamy od podziału 70-30, czyli Procent zysków ze sprzedaży aplikacji idzie do deweloperów, a 30% do Microsoftu. A po przekroczeniu 25 tysięcy dolarów sprzedaży tej aplikacji zwiększamy to na korzyść deweloperów, czyli deweloperzy dostają wtedy 80%, a Microsoft dostaje tylko 20%. Co jest też istotne w tym podziale, to to, że ten podział dotyczy się także zakupów wewnątrz aplikacji, czyli jeśli mamy jakąś grę, w której na przykład dokupujemy jakieś dodatkowe przedmioty, elementy, które polepszają naszą postać, te zakupy też wliczają się w ten podział, więc bardzo szybko możemy uzyskać ten limit, kiedy ten podział zysków będzie dla deweloperów większy.
Jak w pewnym uproszczeniu wygląda sytuacja certyfikacji takich aplikacji, bo jest to, myślę, też bardzo istotne.
Tak, jest to dla nas bardzo istotny element w Microsoftie, ponieważ chcemy dbać, aby te aplikacje po pierwsze były bezpieczne, a także dostarczały funkcjonalność i jakość na odpowiednio wysokim poziomie. Dlatego każda aplikacja, która jest sprzedawana, dystrybuowana przez sklep, musi przejść taką certyfikację. Tutaj jednym z ciekawych elementów jest to, że już na poziomie programowania możemy sobie sami taką aplikację za pomocą specjalnej aplikacji przecertyfikować. Ona następnie przechodzi przez certyfikację u nas w sklepie, gdzie osoby sprawdzają tą aplikację.
Decyduję się na jakąś aplikację, kupuję, okazuje się, że jest świetna i chciałbym ją wykorzystać na innych moich urządzeniach, które posiadam. Jak licencjonowanie się na to zapatruje? W jaki sposób mogę tego dokonać i czy to jest związane z dodatkową opłatą, czy jest to już w cenie kupna tej aplikacji?
No to bardzo fajne pytanie, zważywszy na to, że zazwyczaj w domu mamy po kilka urządzeń, raczej mało kto z nas już korzysta tylko z laptopa czy tylko z peceta, zazwyczaj mamy tych urządzeń 2, 3 albo i nawet więcej. I też fajną taką cechą naszego Windows Store'a jest to, że w ramach swojego konta, które tam mamy, po zakupieniu takiej aplikacji możemy ją także zainstalować sobie na innym komputerze i z niej tam korzystać, ale jest to jak najbardziej możliwe i wspierane przez nas sklep.
Jak w tej chwili już wygląda wielkość rynku aplikacji pod Windows 8? Czy możemy już wymienić jakieś konkretne wartości? Jeśli tak, to czym warto się pochwalić? Co już jest takiego spektakularnego, co warto tutaj wymienić i wspomnieć?
Rynek polskich aplikacji na Windows 8 jest jednym z najdynamiczniej rozwijających się rynków właśnie tychże aplikacji. No i mamy ich już w polskich aplikacji zrobionych przez polskich deweloperów ponad 200. Można tutaj wymienić bardzo znane marki, takie między innymi jak Onet, Tuba FM, aplikacje związane z medycyną, czyli na przykład Medicover, czy też gry, które wypuszcza studio Artifex Mundi, znane także z wielu innych platform, także na naszą platformę dostarcza swoje gry.